Zostaw to, nie ma co roztrząsać. Zamiast ciągle się oglądać, zostaw to. Patrz pod nogi na kłody i miny, oszczędź
Kontrola prędkości 500 metrów.
w imię czarnej godziny. Zostaw to, nie szukaj problemu. Łatwo, ale efekt jest warty, zostaw to. Zamiast robić sobie jazdy, nie umiesz szczęścia zauważyć, może zapatrzysz niżej, niżej, tu gdzie chodnik, ulice, domy. Nie o to chodzi, spójrz na ludzi, chodzi o nich.
Start recording emergency video.
Nie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Sierżant Zamorowski, Wydział Ruchu Drogowego, Komenda Powiatowa Policji w Świeciu. Prawo jazdy, panie kierowca bym poprosił. Powodem kontroli troszeczkę za szybko.
Gdzie?
Wjeżdża pan tu w obszar zabudowany, w ograniczeniu do 50.
Tak. I zmierzono?
83 i 71.
Nie jest możliwe, mam to nagrane.
Recording complete.
Tak?
Tak. Więcej niż 60, 65 przy znaku na pewno nie.
Pana do znaku jest stąd 419 metrów.
No ja mam nagrane, możemy się kłócić. Ale no nie chce mi się kłócić, w sensie, ale 80 parę w życiu.
Jeśli wykonywał pan manewr wyprzedzania,
Tak. Ponieważ tamten samochód jechał poniżej 90 na godzinę.
no być może, nie mierzyłem akurat tamtego pojazdu. Robiłem dwóch pomiarów, jak pan wjechał w obszar. Stwierdziłem, że chcę przeprowadzić z panem rozmowę.
Mhm. No dobrze, rozumiem.
Ale widzę, nie poczuwa się pan w ogóle.
No nie, no na tyle nie, na pewno nie. 65 możemy wpisać, bo tyle jechałem za znakiem, ale...
Wie pan, no ja nie mogę sobie wymyślać, bo tak jakbyśmy tak mieli, ja bym tak popatrzył w gwiazdy. Dzisiaj pełnia, zatrzymam sobie pierwszy lepszy samochód i panu możemy wpisać 69, bo 71 pan sobie nie życzy. No to tak nie działa.
Nie, pan mi zarzuca powyżej 80.
Urządzenie pokazało tyle, ile pokazało. Pierwszy pomiar był 83.
A drugi?
Dlatego dokonałem drugiego i był 71, no gdyś pan hamował.
Mhm.
Domyślam się, że zauważy pan znak D42 i w związku z tym
Zwolnił.
zwolnił.
Ale w 2020 nie udało się panu nagrać i udowodnić swojej niewinności.
No wtedy jeździłem bez wideorejestratora i od tego momentu już jeżdżę z.
A gdyby był, to by pan walczył z policjantami.
Znaczy tak samo, nie? Też było mniej, ale zostałem zmierzony z najazdu. Po prostu.
To czemu pan przyjął mandat?
Nie przyjąłem. To znaczy mandat przyjąłem, bo i tak nic nie zmienia, nie?
No właśnie, no to...
Mandat wtedy.
No jak, no jeżeli pan się nie zgadzał,
Postępowanie administracyjne jest innym od postępowania karnego, a karne miałem tam...
to się zgadza.
Wiedziałem, że przekroczyłem, ale nie o 50, no nieważne. Jakby kierowca bez punktów karnych i no nie było tam 80.
No ale nie to, że z wzorową przeszłości. To też trzeba patrzeć. No, przekroczyć o 51 w obszarze zabudowanym to jest niebagatela. No gdyby to było 49.
Było 45 na wyjeździe. Zmierzono mnie 50 metrów przed znakiem. I tutaj też się spieramy 50 metrów przed i za znakiem, ale tym razem mam to nagrane.
No dobra, ale pan powie, czy tolerancja, przepis mówi, że 50 metrów przed znakiem, za znakiem można mieć inną prędkość?
Nie, ja zwolniłem przed znakiem. Także na pewno nie ma możliwości, żebym miał za znakiem 80 km na godzinę. Nie ma takiej możliwości. Bo ja wiedziałem, że wy tu stoicie.
Mrugali na pewno.
Nie, Janosik. Wszystko jest. Jakbym <laughs> nie wiedział, że tu stoicie, ale że wiedziałem, że stoicie, to zwolniłem.
Dobra, obowiązkowe wyposażenie pojazdu, panie kierowco.
Wszystko jest. Od czego zaczynamy?
Od zaczepu do holowania pojazdu. Gaśnica. Trójkąta już pan nie szuka, bo już sobie znalazłem. Pod siedzeniem?
Tak, pasażera.
W telefonie by nagranie, pan nagranie ściągnął na telefon z tego urządzenia.
No, mogę ściągnąć.
Pokażę to z czystej ciekawości.
Ono ma prędkościomierz, tylko ten prędkościomierz jest opóźniony około 10 sekund. Trochę to zajmie.
On. Na pewno będzie widać, jak zwolniłem mocno.
No to nie ulega wątpliwości, bo to nawet ja stwierdziłem, że pan zwolnił.
Ale że zwolniłem przed znakiem, nie?
I to nawet, że tak powiem, drastycznie pan zwolnił, no bo ta prędkość dość szybko spadała.
Także naprawdę zahamowałem przed znakiem. Myślę, że w okolicach znaku miałem 65, 70 i zaraz za znakiem album.